Sztuka pocałunku według Kamasutry. Sztuka pocałunku według Kamasutry. Zmysłowy pocałunek, pełen pasji i namiętności to sztuka, którą posiadły tylko niektóre pary. Aby nauczyć się perfekcyjnie całować, warto sięgnąć do najstarszego źródła sztuki miłosnej, czyli Kamasutry. Księga miłości szczegółowo opisuje, jak się całowa, by wzbudzić w partnerze pokreska danie. Wykorzystaj te niezawodne techniki pocałunku i stać się mistrzem całowania. Kamasutra udziela szczegółowych rad, jak się całowa. Pocałunki stymuluj zmysł dotyku, smaku i powonienia, inspiruj silne emocje. Autor Kamasutry, Vatsyayana, uwa kreska a pocałunki za odrębne form sztuki i opisuje szczegółowo ich rodzaje, zale kreska nie od okazji mógłby to lekkie, niemal przypadkowe mulnicia warg lub głębokie, penetruj C, podczas których para kochanków pozostaje w długim, namiętnym ucisku. Pocałunek S K on dla kobiety, ubu kreska debot na karku partnera, by przysun jego usta do swoich. Jest to naturalny, łagodny i wstępny pocałunek, podczas którego twarze kochanków jest ustawione wobec siebie pod lekkim kątem w wygodnej pozycji. Dla M kreska czyzny, aby pocałunek spełnił swoje zadanie, musi być na tyle lekki, by K kreska D z kochanków mógł swobodnie porusza wargami. By mokreska E twoja kobieta będzie zaciska ba usta, by po chwili je rozluźni. Takie ruchy warg zasygnalizuj jej erotyczne reakcję na ciebie, a tym samym zacznij rozpala ogień twojej namiętności. Dla kobiety, twój kochanek, cabójce ci, mokreska E przechyli giebo w jeden stron tak, kreska E jego policzek będzie naciskał na twój, po czym odchyli je od powrotem, dzięki czemu jego wargi ponownie nakryj twoje. Ten zmysłowy ruch powoduje uczucie intymności.
Pocałunek odwrócony. Taki pocałunek powinien być stosowany przez wykreska-szego partnera, zazwyczaj kreska czyzn. Przytrzymaj podbródek kochanki i odwróć jej twarz ku sobie. Ukreska lwaj tego rodzaju pocałunku podczas stosunku w pozycji twarz w twarz. Dla M kreska czyzny, cabuj swój kochank delikatnie i próbuj się dostroić do jej reakcji. Jeśli zarzuci ci R C na szyj, będzie to oznacza, kreska e postpujesz w baciwie i mokreska S J cabowa z W K E Z S P na mitnoci. Dla kobiety, jeśli, podobnie jak wiele innych kobiet, uznasz taki pocałunek za bardzo seksowny, ten romantyczny dotyk rozpali twój namitno. Jeśli jednak poczujesz się lekko spanikowana tak manipulacji, oprzyj debonie na klatce piersiowej kochanka, twórz barier i pokazuj ce tym samym, kreska e powinien przesun się i przej inny pozycji. W tym pocałunku wasze twarze znajduj się na jednym poziomie, tak wice penetracja językiem jest niewygodna. To łagodny sposób okazania uczucia i wyra kreska enia pokreska dania. Dla M kreska czyzny i dla kobiety, nie obawiajcie się przed bukreska ania tego pocałunku. Daje on poczucie swobody i intymności, poprzedzajcie i przejdźcie do dalszych dziabat. Jeśli odczuwacie go w naturalny sposób, przejdźcie od tego niewinnego pocałunku do bardziej erotycznych pieszczot. Ten pocałunek powinien być C Z, C W B czany w G R mi Bosn. Jedno z kochanków przytrzymuje dolny warg drugiego, dotyka jej językiem i cabuje z wielksip. Dla M kreska czyzny, ten zdecydowanie erotyczny i intensywny pocałunek mo kreska e by stosowany jako preludium do głębokiego cabowania jako rodzaj gry z wargami. Patrz w oczy swojej kochanki, uciskaj ce jej dolny warg, by zwiększy jej namitno i zasygnalizował uwolnienie swego hamowanego pokreska dania. Dla kobiety, pocałunek ten jest na tyle lekki, by wynika z twojego bezpośredniego instynktu, jednak bez szkody dla waszego związku. To poczucie bezpieczeństwa mokreska e by pomocne w przypadku poznawania nowego kochanka.